Witamy w Innsbrucku. Dziś oficjalne treningi i kwalifikacje na trzeciego konkursu tegorocznego turnieju. Czterech skoczni. Pogoda na razie bardzo dobra, słonecznie, ciepło, leciutki, wiaterek. Na pewno o żadnych większych problemach nie może być mowy. Piękny widok na góry. O 11.45 rozpocznie się trening z udziałem 75 skoczków. Na 14 zapowiedziane są kwalifikacje. Pogoda może pokrzyżować plany organizatorom jutro, ale. Prognozy mają tu do siebie, że często się nie sprawdzają i być może jutro również się nie sprawdzą. Że nie będzie wiało, a przynajmniej nie tak mocno jak przewidują meteorodzy. Ta skocznia zawsze leżała Kamilowi Stochowi i mamy nadzieję, że także i tym razem pokaże tutaj Lwi Pazur, skoczy na podium i pokrzyżuje plany Austriakom. Czekamy na pierwsze skoki.